Siema, siemanko, to Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, jeśli chodzi o prezentację ciągnika, który stoi za mną, to dopiero wiosną, ponieważ bym musiał nim tutaj wyjechać, a jest, że tak powiem, usadowiony już na stałe do prac wiosennych. Ale dzisiaj jeszcze kilka słów o Starze. Zdecydowaliśmy się, że będziemy go sprzedawać. Pierwszy chętny kupujący pewnie już był, jak teraz ten film oglądacie, więc jeżeli on się nie zdecydował, ogłoszenie będzie umieszczone w linku pod tym filmem, albo też wrzucę je na Facebooka, Instagrama czy kartę społeczności na YouTubie. Ale jeszcze zanim przejdę do części vlogowej, kilka scen z przejazdu, z odpalania Stara, bo tego wam brakowało w prezentacji. Słuchajcie, i mała przejażdżka Starem, trochę już szaro, trochę pada, ale mam nadzieję, że jeszcze coś będzie widać, ale tak naprawdę o głos samego Stara tutaj chodzi. Jak wspomniałem na początku, zdecydowałem się Stara sprzedać po tym, jak Właśnie napisaliście w kilkudziesięciu komentarzach, żeby go nie złomować. Ogólnie jeśli chodzi o złomowanie, tutaj tylko i wyłącznie kwestia ekonomiczna wchodzi w grę, bo niestety, no ale ten samochód nie jest nie wiadomo jak dużo już wart. Zmienianie ramy, odremontowanie niestety mogłoby kosztować więcej niż cała wartość samochodu. Dodatkowo tutaj mamy wysokie opłaty, <coughs> podatek do gminy, OC i tak dalej, i tak dalej. 2 lata i można powiedzieć, że w samych opłatach, w samych braku tych opłat ten Star jest zwrócony. Więc no tutaj trzymanie go tak naprawdę teraz dla kilku wyjazdów, tym bardziej, że pojawiła się przyczepa, no nie jest sensowne ekonomicznie. Ale jeśli uda się Stara sprzedać, to jak najbardziej będę zadowolony, że będzie on gdzieś chodził. I pierwszy klient, który właśnie się pojawił na tego Stara, jest klientem dość wyjątkowym, ponieważ Star, jeżeli się uda, jeżeli jeszcze nie ma ogłoszenia pod tym filmem, prawdopodobnie pojedzie na rajd do Turcji. Rajd z Złombol <coughs> jest to rajd, w którym ludzie wyjeżdżają właśnie starymi samochodami odrestaurowanymi w rajd do jakiegoś zakątka Europy. W tym roku była to Irlandia i właśnie Fiatem 125P, jak pamiętacie, jechały dziewczyny ze Swimmera perełką, więc tym razem być może ktoś pojedzie STARem, ale no tutaj mówię, no kosztów jeszcze do włożenia w ten samochód jest bardzo dużo, pieniędzy do włożenia w ten samochód jest bardzo dużo, bo niestety, no ale mówię, ta rama tutaj nie da się tego wypiaskować i pomalować, jak pisali niektórzy. Tak jak mówiłem, to co było widoczne na filmie, to jest tylko i wyłącznie jedna część, bo po podniesieniu skrzyni ta rama wygląda o wiele gorzej. <coughs> Więc no niestety, ale nam po prostu się to nie opłaca, będąc brutalnym. Więc no zdecydowaliśmy się na złomowanie, ale jeżeli znajdzie się klient w przeciągu 2 tygodni, z miłą chęcią go sprzedamy. Nie będziemy tutaj jakichś nie wiadomo jak wielkich pieniędzy za niego chcieli. Więc może się uda po prostu uratować ten egzemplarz i u kogoś może będzie służył, może będzie stał. To już decyzja osoby, która ewentualnie go zakupi. A tutaj specjalnie jeszcze zjechałem właśnie na taką polną drogę, bo zazwyczaj po tej drodze tutaj zboże tym STARem też było odwożone <coughs> z pola. Pytaliście się też... O, wycieraczka poszła po zimie. Pytaliście się też o wiatol. Tak jak mówiłem, większość tutaj tras było koło domu, ale wiatol też nam był potrzebny.
Czasami jakieś dalsze trasy, czy jakieś elementy i tak dalej. I niestety, ale ten wiatol był zamontowany, chociaż tak naprawdę jeśli chodzi o kwestię rolników, jest to takie dość niejasne tam. Ale ten wiatol zamontowaliśmy. Bodajże były chyba 3 sytuacje właśnie, gdzie jakaś tam opłata weszła. Ale mówię, głównie chodził on tutaj koło domu, więc nie robił nie wiadomo jak dużych tras. Ale jeśli uda się go sprzedać, to super. A teraz przejdę do dwóch pługów, ponieważ jeszcze mam na sprzedaż dwa pługi. To akurat... Uwielbiam tą jedynkę to. To akurat jest związane z tym, że jak już wiecie, nie orzemy od kilku lat. Pługi, że tak powiem, stały w zapasie, ale teraz zdecydowałem się je sprzedać, więc przechodzimy do charakterystyki pługów. I teraz dwa ogłoszenia sprzedażowe. Jeśli któryś z pługów Ci się spodobał, jesteś zainteresowany tym pługiem i chcesz go zakupić, to w opisie tego filmu znajduje się mój adres e-mail. Napisz wiadomość, myślę, że spokojnie się dogadamy. Lokalizacja również będzie podana w opisie. Jeśli chodzi o pługi, były one praktycznie u mnie na kanale niewidoczne, ponieważ w momencie, kiedy założyłem kanał, byliśmy już w 90 kilku procentach bezorkowi. Jeśli chodzi o pierwszy pług, jak na zdjęciu widzicie, jest to pług Atlas czteroskibowy zagonowy. Pługiem tym zazwyczaj pola wykańczałem, czyli oranie skrajów, oranie jakichś klinów, oranie terenu wokół słupów energetycznych. Zazwyczaj robiłem to ja i to całkowicie obrzydziło mi właśnie orkę i ugruntowało w decyzji, żeby przejść w 100% na uprawę bezorkową. Ale jak już kilka razy wspominałem, jeżeli będzie konieczność, to ten pług na polu będzie użyty. Myślę, że tutaj nie trzeba opowiadać za dużo o tym pługu, większość z Was ten pług doskonale zna. Cena wywoławcza to 2600 zł, do jakiejś tam lekkiej negocjacji za ten pług, no tutaj góry pieniędzy nie dostaniemy. Kolejnym pługiem jest sześcioskibowy obracalny Kuhn Huard. Jest to pług, który był głównym narzędziem uprawowym przez długi czas. Zazwyczaj oraliśmy właśnie kierowcem, ale jest to pług w wersji 5+1. Można sobie ostatnią parę skib odłączyć, więc jeżeli przykładowo teraz nie masz mocy pociągowej, możesz używać 5 skib, a potem sobie przy okazji kupna większego ciągnika dołożyć ostatnią parę. Jeśli chodzi o wersję pięcioskibową, oraliśmy z powodzeniem tutaj case'em Pumą.
Tylko no to też trzeba mieć na uwadze, że akurat mamy ziemię troszeczkę lżejsze. Jest to pług półzawieszany, ciężar całego większości pługa opiera się na jednym kole. Jeśli chodzi o jego zwrotność i tak dalej, tutaj z case'em zdecydowanie lepiej on sobie radził, bo w przypadku kierowca po prostu łamało się to nam w dwóch miejscach. Jest to pług, który rocznikowo jest z 91 roku. Jeśli chodzi o dostępność części, tutaj nie było żadnego problemu. My części, czyli jej dłuta, lemiesze kupowaliśmy w Bydgoszczy. Jeśli ktoś będzie chciał, to mogę bez problemu podać adres sklepu. Jeśli chodzi o cenę wywoławczą za ten pług, to myślę, że około 20 500 zł i tak naprawdę no coś tam też możemy ponegocjować. I to tak naprawdę na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.